Dziś zapraszam na film moje ostatnie zakupy. Przy Was otwieramy, także nic nie montujemy. Szybko obejrzymy sobie. O. Zapakowane przed deszczem. Tutaj z boku. Raz. Drugi raz z drugiego boku. Tu po środku. No i już jesteśmy w środeczku. Zobaczcie, co tutaj kupiłem, co ja kupiłem, co ja kupiłem. No coś kupiłem taki. Kupiłem manometr od zera do dwustu pięćdziesięciu atmosfer. No taki w tym glycerinie to on taki będzie e, tłumienie. Jak będą drgania, duże skoki, no to będzie miał tłumienie. Kolejna rzecz, tu dźwignię rączki. Tu jest takie przyłącze, wielka torebka, mała rzecz. O, a tu jest końcówka. Jakaś taka tulejka, dobra, nie będę tego zgniatał. Przykręcimy to, powinno mi to tu pasować. O, zobaczcie, pasuje. To jest przyłącze do manometru. Także to już z tym zostanie. No i tu ostatnia jeszcze taka rzecz. Zaraz zobaczycie. No pewnie niektórzy może nie wiedzą. Może wiedzą. O, to jest rozdzielacz hydrauliczny. Przepływ do osiemdziesięciu litrów. No gdzieś tu powinna być instrukcja, ale chyba na stronie gdzieś tam jest. Yy, także yy, to się wkłada dźwignię. O, tu luźno wszystko chodzi. Tu pionowo w jedną stronę, to na przykład do przodu, neutral do tyłu. I druga, tak samo druga obok. Do przodu, neutral i do tyłu. Także będą, będzie można tym rozdzielaczem sterować za dwoma siłownikami. Także wkładam z powrotem do pudełka. Dobra, manometr też do pudełka. Ze szkieł pudełku, to się, żeby się szkiełko nie uszkodziło. No i zaglądamy sobie do drugiej paczuszki. Zaraz zobaczycie, co to jest. To jest wszystko do budowy tak zwanego zasilacza hydraulicznego. No nawet nie powiem, powiem wam, że nie pamiętam, bo ostatnio zamawiałem kilka paczek. Jeszcze jutro ma jakaś przyjechać. Znaczy dwie.
Zabezpieczone jakby jakimś ciężarem. Ciężar był, a tu kurde, to pudełko jest bardzo lekkie. O, no i sobie zaglądamy do środeczka. Co my mamy tu? A, no już teraz już pamiętam. Zobaczcie, mamy taki zawór. To jest taki zawór, że mogę sobie tutaj, jak to się mówi, ustalić wielkość y, przelewu tak zwanego, żeby mm, pompa nie dawała pełnego na przykład ciśnienia sto sześćdziesiąt barów, tylko ustawić sobie na przykład dziesięć, dwadzieścia czy tam trzydzieści, żeby po prostu pompa dawała mniejsze ciśnienie. Tu z kolei, zobaczcie, jest, jakby powiedzieć, sprzęgło takie. O, zobaczcie, to jest taka guma do połączenia, do tłumienia drgań pomiędzy jednym częścią a drugą. Z tej strony będzie podłączona pompa zębata, a z tej strony będzie podłączony silnik. To jest akurat na wymiar F I D dwadzieścia osiem, Clean osiem. Także to kosztowało osiemdziesiąt złotych. To kosztowało około pięćdziesiąt złotych. Manometr kosztował chyba trzydzieści pięć. Ta, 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 to złącze kosztowało chyba piętnaście. Ten rozdzielacz, właśnie to jest ciekawostka, ja kupiłem za sto pięćdziesiąt osiem złotych, a podobny, taki, no nie wiem czy, czym się różniły, ale też miał przepływ czterdzieści litrów i kosztował u drugiego klienta sto osiemdziesiąt. Tak, no, no, także no, różnica dwadzieścia dwa złote, no to jak to mówi się na małą firmę, no to jest w sumie dużo, dużo. Także wszystko pójdzie już tam do jednego pudełka. No i tutaj jeszcze jedną rzecz wam fajną pokażę. To jest taka była w małej torbie, w kopercie. O, taka rzecz. Co to jest? To są takie, e, jakby powiedzieć, kryzy, ja to nazywam, bo to są części, które można przykręcić do pompy hydraulicznej. Tam na jednym z wcześniejszych filmów było widać taką pompę. Ona miała tylko wyjścia na cztery otwory, no i otwór ten środkowy. Tu jest uszczelka, ta uszczelka wystaje poza średnicę. Na jednej aukcji widziałem taką kryzę, tylko że kątową. Że kątową. I nie było tego jednego otworu. No i wyobraźcie się sobie, co no przy ssącym to może to by aż takiego wpływu nie miało. Ale przy tym ciśnieniowym sto osiemdziesiąt atmosfer, czy tu by mogło się coś nie stać i coś nie uszkodzić?
No ja nie chciałem właśnie tamtego kupywać i trafiłem na tą aukcję, że jest na cztery śruby. Tu jeszcze śruby były w komplecie. W środku mamy gwint trzy czwarte cala. Taka sztuka kosztuje dwadzieścia dwa złote, także się nie opłaci niektórych rzeczy robić. Także lepiej sobie coś pomajsterkować, porobić w warsztacie. No także no mamy tutaj o takie przyłącza do pompy zębatej. No także no to by były, jeszcze ma jutro do mnie przyjechać siłownik K W I siedemdziesiąt trzy i taki zbiornik oleju. No ale to jak będziecie ciekawi, to kiedyś wam pokażę. Może już w całości, jak będzie wszystko podłączone. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.